I znowu mamy nowy rok.
A mróz na szybie maluje wzorki.
Ostatni bal i tylko żal zostawiać ciepło wygrzane stołki. Starego roku kończymy show. I zwolna, wręcz pomału. Przez Kopenhagę, Ateny, Rzym idziemy do finału.
Bim bom, bim bom, idziemy acz pomału.
Wykwintne danie każdy dostanie, bezdomni zjedzą ze smakiem.
Przygotowaną staraniem rządu
świąteczną figę z makiem.
Bim bom, bim bom, staraniem rządu z makiem. W kącie spóźniony siedzi i płacze, warto się pośmiać z niego. Do miodu wężem płyną rodacy, korowód Malczewskiego. Bim bom, bim bom,
Do miodu Malczewskiego,
my Nicejskiego, ojcze nasz, idziemy bronić szranki. Kto z nami, kto? Niewielu nas, Polak i Hiszpan, dwa bratanki.
Ole!
Bim bom,
Niewielu.
Dwa bratanki!
Tak.
Naszym na pewno ugrać się da.
Dla dobra większej idei.
I bezbożnicy zgodzą się
na inwokacjo Dei. Bim bom, bim bom, inwokacjo Dei. Bim bom, bim bom, bim bom.
Komu ten zegar bije?
Jak dzwon! Bim bom, bim bom, bim bom.
Kobyłka u płota wyje.
Może to jakiś tajny znak lub nowa era u progu. Ostatni dzwon, by głupi Jasiek nie zgubił złotego rogu.